Jest sygnał do startu i konie ruszyły. No Moonshine troszeczkę stracił na starcie, ale już doszedł do stawki. Tam prowadzi Duke of Zamindar przez moment. Teraz Timon. Timon go wyprzedził i on galopuje na pierwszej pozycji. Blisko niego tam jest Admiral Quest. Jest Duke of Zamindar, tysiąc osiemset metrów do celownika, ale na prowadzenie już poszedł Patronus. I Patronus dyktuje tempo, on jest pierwszy. Na drugiej pozycji mocno ciągniący Timon, na trzeciej Issachar, czwarty Admiral Quest, dalej Duke of Zamindar, Moonshine i stawkę zamyka Jager. Konie mają do pokonania jeszcze około tysiąc czterysta metrów. Cały czas tempo dyktuje Patronus. Na drugiej pozycji galopuje Timon. Dalej za Timonem tam jest Admiral Quest. Jest tam również Duke of Zamindar. Jest także Moonshine i ma jakieś trzy od-, odległości, trzy odległości straty do stawki Jager, który jest w tej chwili ostatni. Wchodzą w ostatni zakręt. Cały czas Patronus dyktujący tempo. Na drugiej pozycji jest Timon. Blisko Timona Issachar większym kołem. Dalej Duke of Zamindar, Admiral Quest. Za nimi Moonshine i ciągle ostatni Jager. Ale Patronus ma przewagę i prowadzi. Na drugiej pozycji Timon razem z Issacharem. W takiej kolejności wyjdą na ostatnią prostą. Około sześciuset metrów do celownika. Próbuje uciec stawce Patronus i on prowadzi. Przy wewnętrznej finiszuje Timon, polem Issachar, Admiral Quest. Tam także Moonshine się rzucił. Lekko idzie polem. Patronus utrzymuje prowadzenie, Timon, Timon już galopuje w batach. Dobrze Admiral Quest tutaj środkiem i Admiral Quest obejmuje prowadzenie. Dość zdecydowanie drugi jest Timon, Admiral Quest z Timonem. Te dwa konie walczą o zwycięstwo. Admiral Quest za chwilę celownik. Admiral Quest, Timon, trzeci Moonshine, czwarty jest Patronus, ostatni Duke of Zamindar.